Wyobraźcie sobie, że jeden telefon w ciągu zaledwie 4 minut zmienia losy całego kraju. Białoruś nagle wycofuje swoje wojska, a świat zastanawia się, co kryje się za tą tajemniczą wiadomością. Czy to nagły impuls, czy przemyślana strategia? Zostańcie z nami, bo to, co wydarzyło się dalej, może zaskoczyć każdego. Źródła dyplomatyczne donoszą, że w czwartek rano, około godziny 10, wysłano wiadomość, która w ciągu kilku minut zmieniła całkowicie sytuację na wschodniej flance Europy. Na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że to typowa komunikacja między przywódcami państw, ale to, co wydarzyło się w następnych minutach, nie mieści się w standardowych procedurach dyplomatycznych. Zamiast długich debat, analiz i negocjacji, nastąpiła niemal natychmiastowa decyzja o wycofaniu jednostek. Wiadomość, która pojawiła się w tym tajemniczym telefonie, jest owiana tajemnicą. Nie znamy jej dokładnej treści, ale według analityków mogło chodzić o pilny sygnał od jednego z ważnych partnerów zagranicznych, który zmusił władze Białorusi do natychmiastowego działania. Niektórzy spekulują, że mogło to być ostrzeżenie dotyczące bezpieczeństwa narodowego, które wymagało natychmiastowego podjęcia decyzji. Inni sugerują, że to krok polityczny, mający na celu uniknięcie eskalacji konfliktu, który mógłby mieć katastrofalne konsekwencje dla regionu. Wycofanie wojsk, które nastąpiło niemal natychmiast po odebraniu telefonu, zaskoczyło nie tylko sąsiednie państwa, ale również obserwatorów międzynarodowych i analityków wojskowych. Zazwyczaj takie ruchy wymagają tygodni przygotowań logistycznych, transportu sprzętu i przemieszczenia tysięcy żołnierzy. Tymczasem w tym przypadku wszystko zostało wykonane w rekordowo krótkim czasie. Eksperci podkreślają, że to dowód niezwykłej dyscypliny i zdolności operacyjnej białoruskiej armii, ale jednocześnie sygnał, że decyzje polityczne mogą w ciągu minut zmienić układ sił w regionie. Nie można również zapomnieć o kontekście geopolitycznym. Białoruś, będąca strategicznym partnerem Rosji, przez ostatnie miesiące wzbudzała niepokój w Europie. Obecność wojsk w pobliżu granic była interpretowana jako potencjalne zagrożenie nie tylko dla Polski czy Litwy, ale całego regionu Europy Środkowo-Wschodniej. Teraz, po tej nagłej decyzji, świat zadaje sobie pytanie, co spowodowało tak dramatyczną zmianę kursu? Czy Białoruś otrzymała bezpośrednie instrukcje z Moskwy, czy może działali całkowicie niezależnie, reagując na własne kalkulacje polityczne? Reakcje społeczności międzynarodowej były natychmiastowe. Unia Europejska i NATO wydały oficjalne oświadczenia, w których podkreślają, że decyzja o wycofaniu wojsk jest krokiem w dobrą stronę, zmniejszającym napięcie w regionie. Jednocześnie zachęcają do dalszej dyplomacji i utrzymania dialogu, aby podobne sytuacje nie prowadziły do eskalacji konfliktów w przyszłości. Analitycy dodają jednak, że mimo pozornego uspokojenia sytuacji, pozostaje wiele niewiadomych, przede wszystkim dotyczących źródła intencji tej tajemniczej wiadomości. Niektóre media sugerują, że kluczowe było działanie jednego z wysokich rangą urzędników w administracji białoruskiej, który otrzymał telefon od swojego zagranicznego odpowiednika. W ciągu zaledwie 4 minut analizowano scenariusze, oceniano ryzyko i podejmowano decyzję, która w normalnych okolicznościach zajęłaby co najmniej kilka dni.
To rodzi pytanie, jak wiele innych decyzji politycznych na świecie może zostać podjętych w podobnie szybki sposób, całkowicie zmieniając układ sił i równowagę geopolityczną. Z punktu widzenia bezpieczeństwa międzynarodowego, nagłe wycofanie wojsk jest sygnałem, że dyplomacja i kanały komunikacji pozostają kluczowe nawet w najbardziej napiętych momentach. Jeden telefon, jeden sygnał, jeden przekaz i potencjalnie katastrofa została zażegnana. To również lekcja dla wszystkich państw w regionie, że szybkie reagowanie i odpowiednie kanały komunikacyjne mogą czasem zastąpić tygodnie analiz i negocjacji. Na poziomie lokalnym reakcje społeczeństwa białoruskiego są mieszane. Część mieszkańców uważa, że jest to wyraz zdrowego rozsądku i pragmatyzmu władz, inni obawiają się, że mogło to być zaledwie tymczasowe wycofanie, mające na celu przygotowanie bardziej złożonej operacji w przyszłości. Jedno jest pewne, wydarzenia te pokazują, że sytuacja w regionie pozostaje dynamiczna, a każdy sygnał, każda decyzja może mieć szerokie konsekwencje nie tylko dla Białorusi, ale całej Europy. Podsumowując, tajemniczy telefon, który doprowadził do natychmiastowego wycofania wojsk, jest jednym z najbardziej zaskakujących wydarzeń ostatnich miesięcy w Europie Wschodniej. Pokazuje, że w dobie szybkiej komunikacji i globalnych powiązań pojedynczy sygnał może mieć moc zmieniania historii. Świat patrzy teraz z uwagą na Białoruś, zadając sobie pytanie, kto naprawdę stał za tym telefonem i jakie były jego intencje. Czy była to inicjatywa niezależna, czy wynik presji międzynarodowej? Czy podobne sytuacje mogą się powtórzyć w innych regionach świata? To pytania, na które odpowiedź poznamy dopiero w kolejnych tygodniach i miesiącach, ale jedno jest pewne: w ciągu zaledwie 4 minut historia mogła się zmienić, a świat znów przekonał się, że w geopolityce czasem liczą się sekundy. I choć wiele szczegółów wciąż pozostaje tajemnicą, to jedno jest jasne: ten telefon i ta szybka decyzja z Białorusi będą przedmiotem analiz, dyskusji i spekulacji jeszcze przez długi czas. To wydarzenie pokazuje, jak cienka jest granica między napięciem a pokojem, jak ważne są kanały komunikacji i jak nieprzewidywalny może być świat, w którym żyjemy.